Cześć kochani, zapraszam Was do sklepu DEALZ. Dawno mnie tu nie było. Jak widzicie, takie duże bańki, możecie kupić płyn do baniek za siedem złotych. Pokażę Wam też świetną zastawę. Tutaj jest taka fajna kolekcja kwiatowa, paterka za sześć złotych, kubeczki pięć, miseczki, talerzyki, no jest tego sporo. Ta paterka nie jest taka aż duża, więc może akurat komuś tutaj przypaść do gustu. Dzbanki za piętnaście złotych. Będą też w tym przeglądzie świetne pomysły na prezent dla Dzień Matki i też zobaczymy, co tam jest na dziale łazienkowym, a jest cudowny fioletowy zestaw, tak więc oglądajcie do końca. I tutaj zobaczcie, jaki ten dzbanek jest fajny. Ma pojemność dwóch litrów. Miseczki sześć złotych i taka większa zadyszkę, ale już nie wyciągam, bo tutaj panie mają tak ładnie poprzekładane, więc nie będę im tutaj tego psuć, bo naprawdę ładnie to wygląda. Ta, ta tacka kosztuje osiem złotych i ona jest naprawdę, a nie, ta jest większa, słuchajcie, bo jest mniejsza i większa, ta jest taka spora. Ona kosztuje osiem złotych. A u góry pokazywałam talerze. No widzicie, jaka niespodzianka. Ja już myślałam, że tacę Wam pokazywałam. Tutaj są takie formy, które wrzucacie do zamrażalnika i macie kostki lodu. dwanaście złotych ten zestaw. A tutaj macie ręcznik, ręcznik na grilla. Bardzo fajny, to też idealnie się nada na przykład na plażę czy nad wodę. sześć złotych, bardzo fajny zestaw. Co tu jeszcze? No zobaczcie ten kaktus, tam jest taka fajna forma kaktusa i możecie sobie zrobić kostki lodu, ale to za chwilkę jeszcze pokażę Wam ten przezroczysty zestaw. No i co Wam to mówi? Mi ten zestaw bardzo przypomina ten mm, ładny zestaw z Action. Tu macie za piętnaście złotych i tam w środku są kubeczki. No i za sześć złotych możecie kupić taką właśnie silikonową formę do kostek lodu i tutaj macie świetne kaktusy. No te kaktusy widzę, że w każdym sklepie cytrynki i owoce y, inne królują, tak więc fajna taka propozycja. siedem złotych osłonka na żywność przed właśnie mm, owadami. Tutaj jeszcze są takie kostki lodu, one są dosyć spore w kolorkach właśnie pomarańczy i zieleni. Kosztuje ta forma osiem złotych.
Ale te kostki lodu będą w stylu właśnie, mm, widzę, takich mini diamencików. No i tak to tutaj wygląda. sześć złotych macie takie formy, mm, do lodów, też patyczki właśnie zakończone kaktusem, to też ładnie wygląda. Tutaj są mm, zadyszkę, nie wiem, chyba dlatego, że wyższe są. O, zobaczcie, wyższe są. To dlatego. No i ten, te lampiony, one są przecudne, są w Pepco, tutaj macie za dwanaście złotych i za dwadzieścia pięć większe. Lampki solarne piętnaście złotych, które są też bardzo ładne. One świetnie wyglądają dosłownie wszędzie, czy na balkonie, na tarasie, czy w ogrodzie. Te lampeczki też. W Dealzie znalazłam takie spinacze, oczywiście arbuzy też są w innej może wersji, ale są. I takie spinacze właśnie na ręcznik, by można sobie przypiąć do krzesła i Wam nigdzie nie odfrunie. Następnie takie do torby zawieszki pięć złotych i tu powiem Wam, bardzo mi się podobają te pojemniczki za piętnaście złotych właśnie na jakiś szampon czy odżywkę. Tutaj jeszcze są jakieś maseczki, mm, osłonka. O, to jest fajny zestaw, zobaczcie, opaska do spania. W komplecie macie zatyczki do uszu. No i to za pięć złotych. Ciekawy zestaw. dwadzieścia pięć złotych ten kocyk. Piękny, bardzo ładny, taki wiosenny. No i na dziale łazienkowym zobaczcie, jaki fajny fioletowy zestaw. Ma takie delikatne prążki, jest taki delikatnie też matowy. dwadzieścia złotych. To jest szczotka. Obok leżały kije. Tutaj macie kubeczki, osiem złotych, fajna szara, szary kolor i fajny fioletowy. Ten fioletowy jest naprawdę bardzo ładny. Dozownik do mydła. Tutaj też się znalazł, no i lusterko. dziesięć złotych dozownik, dziesięć złotych lusterko. Te lusterko jest świetne, można wszędzie ustawić i jest naprawdę takie, że można też wrzucić do bagażu, zabrać ze sobą na wakacje i mieć takie podręczne, malutkie lusterko. I za cztery złote znalazłam takie, mm, taki raczej osuszacz powietrza, cztery złote. Mm, góra tylko różni się kolorem. I tutaj są takie kuleczki, nigdy tego nie używałam. Jeżeli mam tutaj kogoś, kto to ma w domu, to też możecie pisać komentarz. Oczywiście wspaniałe żele pod prysznic Chupa Chups. Tutaj jest lepszy wybór niż w Action. No i oczywiście Baby Shark to każdy zna. dwanaście złotych grające mydełko do rąk dla dzieci. Tutaj jeszcze są takie mydełka. One też są bardzo, widzę, fajne, kolorowe, dziesięć złotych. No i pewnie też słodko pachną, do wyboru. Tu jeszcze znalazłam takie kule. <laughs> Zobaczcie, jednorożca można teraz kupić dwie sztuki za czternaście złotych, ale lecimy na prezenty dla mamy. Piękny łańcuszek Pozłacany z napisem mama, taki delikatny napis, one są bardzo fajne. Naprawdę piętnaście złotych za taki łańcuszek, jak któraś mama lubi, to pewnie się ucieszy. Bądź można wybrać serduszko. Są lusterka, takie malutkie długopisy. Tutaj jeszcze będą kubki, łyżeczki z dedykacją. Zobaczcie, wspaniała mama. No bardzo fajny taki prezent. Te łyżeczki są droższe w Auchan. Ja je widziałam nawet za dwadzieścia pięć złotych, więc Dealz ma je w fajnej cenie. Tutaj też długopis. Tu jeszcze są, tu jeszcze jest torba, zobaczcie na zakupy. Najwspanialsza mama na świecie. No każda mama jest najwspanialsza. I tu jest kubek, który mama może zabrać wszędzie ze sobą za dwadzieścia złotych. A tu e, chyba jakiś otwieracz do mm, butelek. No tak, dla mamy otwieracz za piętnaście złotych. Tutaj macie jakieś zapaszki z patyczkami za ósemkę, ale i zobaczcie, jakie te ładne poduszki są dla mamy. dwadzieścia pięć złotych. No i tutaj jest zestaw świeczek, ale i też ten kubek serduszko. On jest naprawdę ogromny. No i tutaj mają okazję dla mamy w super cenach i to naprawdę jest świetny zestaw świeczuszek. Bardzo fajny. Od razu można nieść jak, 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 jak jakiś prezent, bo wygodny. Dwa tutaj widzę zapachy, tylko nic nie czuć, więc tutaj wybieracie kolorami. Ale zobaczcie, jakie te piękne świece. No tutaj naprawdę to y, ładnie zrobili. dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Dawno mi nie było w Dealzie, taka byłam ciekawa, bo gdzieś tam mi się rzucił ten zestaw mm, tych właśnie kwiatów. No ale myślę, że Wam też wpadło coś tu w oko. Zostawcie oczywiście łapeczkę, nie zapominajcie o subskrypcji kanału, wtedy ten kanał może się lepiej rozwijać. Zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy Pepco Action, tam są naprawdę petarda nowości. W Kiku tutaj były świetne nowe ciuszki, dużo strojów kąpielowych i tak dalej. Zobaczcie. Na kanale Vlogsyla wleciał najnowszy filmik z Reserved i cudowna nowa kolekcja. Dzięki śliczne, miłego dnia, cześć, pa!